W lokomotywę wody wleję. I taka jazda taniej nie wyniesie. Będę zbierał chrust. Będę zbierał chrust.
W sobotni wieczór 25 listopada w kawiarni Kulturalna w CKA odbył się kolejny koncert. Tym razem do naszego miasta zawitali goście ze stolicy.
Kulturalny listopad w kawiarni Kulturalna kończy zespół Niespokojnych Nóg z Warszawy.
Liderem zespołu jest Andrzej Cieszanowski i właśnie jego zapytaliśmy, skąd pomysł na dość nietypową nazwę Zespół Niespokojnych Nóg.
Nie warto doszukiwać się jakiegoś głębszego sensu. No, grając rzeczywiście te nogi chodzą. Mamy nadzieję, że nogi publiczności też dzisiaj będą chodziły, więc liczymy na niespokojne kozienickie nogi. Zagramy trochę rocka, troszeczkę bluesa. To będą covery głównie, ale w naszych autorskich interpretacjach mamy nadzieję, że się spodobają. Dziękujemy też przede wszystkim za zaproszenie gościnnym Kozienicom. Mamy tu przyjemność, będziemy mieli za chwilę przyjemność zagrać po raz drugi.
Pierwszy raz zespół zagrał u nas na zlocie zabytkowych gitar pod koniec maja bieżącego roku. Zarówno wówczas, jak i teraz wykonywane przez niego utwory zostały bardzo ciepło przyjęte przez kozienicką publiczność.
Said I know you and you know me. One thing I can tell you is you've got to be free. Come together right now over me.
Do naszego miasta zespół przyjechał w sześcioosobowym składzie. Jak powiedział nam lider, są to osoby zróżnicowane zarówno pod względem wieku, jak i profesji.
Ja jestem lekarzem radiologiem, ale mamy i w zespole menedżera z korporacji, i emeryta, i któż tam jeszcze, inżynier gazownictwa, psycholog. Także naprawdę szerokie spektrum różnych profesji.
I choć na co dzień, jak słyszeliśmy, członkowie zespołu wykonują różne zawody, to połączyła ich muzyka, która jest ich pasją, co zresztą najlepiej słychać w wykonywanych utworach.
To już minęło ten klimat, ten luz. Ci wspaniali ludzie nie powrócą, nie powrócą już.